Jakie firmy kurierskie uruchomią usługi w Twoim lokalu? Współpracujemy z największymi i najważniejszymi firmami kurierskimi w Polsce, takimi jak InPost, DHL, Allegro One Punkt, UPS i innymi. Im większa liczba przewoźników zaakceptuje Twój lokal, na tym więcej paczek możesz liczyć. Bardzo nam na tym zależy, dlatego jesteśmy w stałym kontakcie z każdym z przewoźników i mamy opracowane procedury prowadzące do możliwie szybkiej akceptacji lokali. Pamiętaj, że każda z tych firm ma indywidualne procesy oraz wymagania techniczne i działają niezależnie od siebie. A jeśli Twój lokal spełnia wymagania techniczne narzucone przez danego przewoźnika, zgłosimy go do jego sieci odbiorów i nadań. Jeśli nie, pominiemy tego przewoźnika, ale zgłosimy lokal do pozostałych. Wymaganiami technicznymi mogą być na przykład możliwość oznaczenia lokalu, godziny otwarcia czy ilość miejsca na paczki. Zwykle nie uda się uruchomić usług wszystkich przewoźników w jednym lokalu, jednak uruchomimy maksymalną liczbę usług. Pamiętaj, że ostatecznie to Ty i konkretny przewoźnik decydujecie, czy chcecie współpracować. Co ważne, zawierając umowę z Pakersami, dostajesz zgodę na prowadzenie punktów odbioru wielu przewoźników w jednym lokalu. Działając z Pakersami, nie musisz też opłacać wielu abonamentów na terminale czy systemy, które mogłyby wynikać z bezpośrednich umów z częścią przewoźników. Co więcej, wszelkie formalności związane z dołączeniem Twojego lokalu do sieci kilku przewoźników są po naszej stronie. U niektórych przewoźników, w zależności od sezonu, wdrożenie może rozciągnąć się nawet na kilka miesięcy, jednak przez cały ten czas jesteś pod naszymi skrzydłami. Dla bezpieczeństwa dajemy Ci rok bez żadnych prowizji, aby mieć pewność, że wdrożenie wszystkich przewoźników dostępnych w danym lokalu się zakończy. Po więcej szczegółów zapraszam do kontaktu osobistego z naszymi menadżerami.